Cześć. Odbierasz maile? Jak często? A może masz ustawione powiadomienia? Ping! I pojawiającą się, wyskakującą z boku na ekranie wiadomość You got mail. Czy to dobrze? Hmm. Jeżeli twoja praca polega na tym, żeby natychmiast odpowiadać na maile, nie wiem, pracujesz w jakimś serwisie obsługi klienta, gdzie przyjęliście sobie za cel odpowiedzieć na wszystkie maile w ciągu najbliższej godziny i z tego jesteś rozliczany, super, rób tak dalej. Ale jeżeli twoja praca na tym nie polega, to zastanów się, co będzie, jeżeli nie odpowiesz natychmiast na pilnego maila. Prawdopodobnie ten ktoś zadzwoni do ciebie i powie: hej, wysłałem ci maila. Okej, odpowiadam raz dziennie, dwa razy dziennie maksymalnie. Zastanów się, jak poprawić swoją efektywność. Może wdróż zmniejszanie ilości sprawdzania mailów, a na pewno wyłącz natychmiastowe powiadomienia.